Cześć, nazywam się Monika Rakowicz i jest to podcast Z piekła do raju. Pomagam kobietom zrozumieć, że są w toksycznej relacji, wyjść z niej i rozpocząć życie na nowo. Dzisiejszy 62. odcinek ma tytuł Współuzależnienie w toksycznej relacji. Jeżeli jesteś w toksycznej relacji, to oznacza, że ta relacja nie działa prawidłowo. Nie jest to relacja zdrowa. Przeciwieństwem do relacji zdrowej jest relacja toksyczna. Toksyczna relacja oznacza, że partnerzy, no szczególnie jeden partner jest najczęściej w roli właśnie tego, powiedzmy, kata, a drugi partner w roli ofiary. Więc jeden partner zachowuje się dominująco, a drugi ulegle. I to jest cały zbiór zachowań. I ta osoba, która gra powiedzmy tego kata, jest, tutaj możemy mnóstwo zachowań wymienić, które są w taki sposób, że ta druga osoba jest traktowana bez szacunku, bez wysłuchania, bez zobaczenia jej, jest narzucane zdanie właśnie tego kata. I to jest bardzo trudne dla tej osoby. Tylko trzeba pamiętać, że żeby toksyczna relacja miała miejsce, to tutaj muszą być dwie osoby. Dwie osoby robią, powiedzmy, swój taniec i one tańczą w tej relacji kat-ofiara, bo ponieważ dwie osoby nie zachowują się jak osoby dorosłe, ponieważ osoba dorosła werbalnie i niewerbalnie stawia granice i nie pozwala sobie na niedopuszczalne zachowania. Natomiast w toksycznej relacji jest tak, że jeden partner, ten dominujący, pełni rolę, powiedzmy, rodzica, zachowuje się jak rodzic, który jest, powiedzmy, apodyktyczny i nie potrafi zobaczyć tej drugiej osoby, tylko narzuca ciągle swoje zdanie i ma być tak, jak on chce. Natomiast druga osoba wchodzi w rolę dziecka i nie komunikuje się jak dorosły, tylko tylko właśnie gra tą rolę dziecka, czyli wchodzi w emocje na nieodpowiednie zachowania tego toksyka, wchodzi w emocje, ucieka, właśnie zachowuje się w taki sposób, że jest uległa i właśnie to wszystko są zachowania, gdzie ta osoba staje się współuzależniona. Więc z jednej strony jest toksyk, którego zachowania są po prostu niedopuszczalne i okrutne, ale druga osoba, która staje się w tym związku osobą współuzależnioną, dostosowuje wszelkie swoje zachowania, myśli, wszystko pod tego toksyka, żeby mieć powiedzmy jak największy spokój, jak najmniejszy uszczerbek na powiedzmy zdrowiu, żeby jak najmniej ucierpieć. Jakby w relacji z tą właśnie tą trudną, toksyczną osobą. Więc ona przestaje być sobą, ta osoba uległa, przestaje być sobą, a całą swoją energię, 100% energii kieruje nie na siebie, na siebie jest naprawdę znikomy procent, wszystko kieruje na tą toksyczną osobę. Czyli ona myśli, co zrobić, co powiedzieć, to wszystko przebiega oczywiście podświadomie, co zrobić, co powiedzieć, żeby wyjść cało z tej relacji. Też ona dużo musi kłamać, na zasadzie nie informować o wielu rzeczach tego toksyka, bo wie, że czeka ją kara, jeżeli załóżmy powie, że się spotyka z przyjaciółką, a toksyk oczywiście by zrobił awanturę, że ona się spotyka z przyjaciółką, więc ona nie mówi i wtedy kłamie, że nie wiem, zostaje dłużej w pracy. Więc to wszystko, zachowanie tej uległej osoby w tej relacji jest bardzo dziecinne, ponieważ ona wszystko robi, żeby mieć żeby w jakiś sposób jak najlżej żyć, tylko nie rozumie. No tak to jest, że po prostu ona przestaje myśleć, kierować się swoim dobrem, generalnie przestaje mieć marzenia, przestaje wiedzieć, co ona lubi, czego nie lubi. Wszystko jest podporządkowane toksykowi. I to jest współuzależnienie, co oznacza, że przestajesz być sobą, a zaczynasz grać w grę z toksykiem. Więc twoje życie to jest po prostu gra z toksykiem. W twojej głowie jest tylko toksyk, w twoich myślach jest toksyk, w analizowaniu, jak się zachować, albo to też wszystko jest związane z toksykiem. Ta osoba też myśli, co on zrobił, dlaczego tak zrobił, jak on mógł tak zrobić, tak się zachować źle w stosunku do tej drugiej osoby. Więc to jest naprawdę bardzo trudne. A najgorsze jest to, że osoba, która jest współuzależniona, która jest w tym toksycznym związku, takie mechanizmy działają w jej głowie, że ona nie potrafi widzieć rzeczywistości takiej, jaka ona naprawdę jest, więc ona po prostu wszystko kręci się wokół toksyka, jej całe życie, a ona tak naprawdę tego nie widzi. Dopiero kiedy zaczyna się proces odejścia z tego toksycznego związku, ta ofiara zaczyna rozumieć, jak wyglądało jej życie na zewnątrz i jak jej życie w środku wyglądało, że ona po prostu, że ona zniknęła podczas tej relacji, jej już po prostu nie było emocjonalnie. Ona była tylko jako w relacji z toksykiem. I to jest współuzależnienie, że znikasz ty i jesteś tylko jakby obiektem, który jest w relacji z toksykiem i ty nie potrafisz funkcjonować inaczej. Też to się charakteryzuje tym, że taka ofiara, kiedy się spotyka z bliskimi osobami, to ciągle mówi o tym toksyku, jak on się mógł źle zachować w stosunku do niej, jaki on jest okropny i tak dalej, bo całe życie się kręci u niej wokół niego, dlatego że ona już zniknęła, więc wszystko jest wokół niego.
I cały czas mówi o nim źle, ale nie wyobraża sobie życia bez niego. Jakby ciągle mówi o nim źle, ciągle myśli o nim źle, a jednocześnie nie potrafi żyć bez niego. I to jest, jak tak się przyjrzymy temu, to jest naprawdę straszne. I tak jak każde współuzależnienie, możemy te współuzależnienie od toksycznej relacji, od tych emocji, od których uzależnił cię ten toksyk, możemy porównać z każdym innym uzależnieniem, tak jak uzależnieniem od różnych substancji na przykład, które są popularne, na przykład uzależnienie od alkoholu. Tylko wydaje mi się, że uzależnienie od alkoholu jest jednak trudniejszym, bo alkoholikiem zostajesz już na całe życie, jeżeli miałeś poważny problem z alkoholem i nie pijesz powiedzmy 10 lat, to dalej mówisz o sobie, że jestem alkoholikiem, bo czujesz taką wewnętrzną chęć wypicia tego alkoholu. Podobno nawet do końca życia jest ta chęć wypicia, chociaż jakby już jesteś powiedzmy po terapii, wszystko rozumiesz, że alkohol ciebie niszczy i ty nie chcesz pić, ale taka wewnętrzna, podświadoma chęć wypicia alkoholu podobno zostaje nawet całe życie. Natomiast jeżeli chodzi o toksyczną relację i wyjście z toksycznej relacji, z tego współuzależnienia od toksyka, to z moich obserwacji na sobie i na innych kobietach, które wyszły z toksycznej relacji, widzę, że totalnie się wyleczamy, że tak powiem, z tego uzależnienia od toksyka. Często to trwa kilkanaście miesięcy, czasem kilka lat. To też zależy, jak bardzo nad sobą pracujesz, czy bierzesz udział w terapii, czy jakichś programach związanych z tym, żeby zwiększyć poczucie własnej wartości, jakby przeanalizować to wszystko, co ciebie trzymało w tej toksycznej relacji, wyjść z roli ofiary i tak dalej, to co trzeba przerobić sobie. Jeżeli skrupulatnie pracujesz, to w 100% wyleczasz się z toksycznej relacji. Oczywiście nie ma opcji wyleczyć się z toksycznej relacji tkwiąc w toksycznej relacji. Musisz odejść od toksyka, mieć totalne zero kontaktu z nim i wtedy po kilku Kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu miesiącach, tak, zależy od tego, jak intensywnie pracujesz nad sobą, jesteś totalnie zdrowym człowiekiem. Totalnie zdrowym człowiekiem i możesz rozpocząć nową, totalnie zdrową relację z nowym partnerem. Więc to jest, uważam, bardzo zachęcające, że mimo że to wygląda, kiedy jesteś w toksycznej relacji totalnie współuzależniona, totalnie zależna od tego toksyka, wydaje się, że ciężko, że tak powiem, wyleczyć się z tego, ale na szczęście prognozy są bardzo, bardzo dobre. Te zero kontaktu, praca nad sobą daje naprawdę fantastyczne, fantastyczne wyniki. Widzę to na przykład po sobie. Też byłam totalnie współuzależniona, będąc w toksycznej relacji i nie wyobrażałam sobie życia bez toksyka, chociaż tak samo całe moje życie kręciło się wokół niego. 2 lata bardzo intensywnej pracy nad sobą spowodowały, że jestem totalnie w 100% wolna, nie mam jakby totalnie odłączona emocjonalnie od toksyka, więc i widzę po innych kobietach, z którymi też pracowałam, z którymi rozmawiałam, że rzeczywiście super następuje to uzdrowienie, wyzdrowienie z tego współuzależnienia i to jest naprawdę niesamowite, chociaż na początku objawy odstawienia tego toksyka, tak jak odstawienia substancji, od której jesteś uzależniona, są naprawdę okropne. To jest naprawdę przeżywanie piekła odejścia. Myślę, że to jest bardzo dobre słowo. Właśnie jest to piekło odejścia, oczyszczanie się organizmu na początku na poziomie fizycznym w ogóle z tych emocji, które trwały, które były w tej relacji i w całym tym związku i w tym tańcu z tym toksykiem, ale kiedy już jakby zdrowiejemy, rozumiemy, zaczynamy to wszystko widzieć, dopiero jak odejdziesz, po kilku miesiącach zaczynasz to wszystko układać, mętlik w głowie znika, ta mgła mózgowa znika i zaczynasz naprawdę widzieć rzeczywistość taką, jaka jest i zaczynasz zdrowieć i to jest fantastyczne. I tego Ci życzę oczywiście bardzo, bardzo z całego serca. W ogóle moim wielkim marzeniem jest to, żeby żeby w ogóle nie było toksycznych relacji, albo żeby jak już się wpadnie w tą relację, chociaż oczywiście nie ma przypadków też, ale to nie jest temat na dzisiejszy podcast, bo muszą być predyspozycje, żebyś weszła w ogóle w tą toksyczną relację, ale jak już z niej wyjdziesz, no to naprawdę jest super, jest super. Za tą kurtyną życie dopiero się zaczyna i sobie nie wyobrażasz jeszcze będąc w toksycznej relacji, jak cudowne może być życie, kiedy jesteś po prostu zdrowa, nieuzależniona od tej drugiej osoby, nie jesteś współuzależniona. I właśnie moim wielkim marzeniem jest to, żeby wszystkie kobiety, wszyscy ludzie, w toksycznych relacjach oczywiście to mogą być i mężczyźni, i kobiety tym agresorem. Chociaż oczywiście częściej są mężczyźni, ale absolutnie odwrotnie też jest wiele takich związków. A i chciałabym Ciebie gorąco zaprosić na mój webinar, który odbędzie się 27 czerwca o 20 i właśnie tam będę mówić szczegółowo o toksycznej relacji, co Ciebie trzyma w toksycznej relacji i nie pozwala puścić, nie pozwala zrobić kolejnego kroku, nie pozwala iść dalej. Więc jeżeli interesujesz się tym tematem, jesteś w toksycznej relacji albo znasz kogoś, kto jest w toksycznej relacji, to gorąco Ciebie zapraszam do zapisania się na ten webinar. Tutaj w opisie odcinka wstawię link. Więc dziękuję Ci za wysłuchanie odcinka i do usłyszenia w kolejnym, może do usłyszenia i do zobaczenia na webinarze 27 czerwca. Cześć!